Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejną zupkę od Vifona. Jest to tym razem zupa o smaku wieprzowiny. O takiej nazwie jak u góry podano. Pochodzenie tej zupy to oczywiście Wietnam, z regionu Hue. I mamy tutaj makaron ryżowy, czyli według mnie lepszy od pszennego. Na pewno zdrowszy, chociaż mniej kaloryczny. Oczywiście, jak to zwykle bywa w Vifonach, nie podaję mi tutaj tej kaloryczności w normalny sposób, tylko podane jest 55 kilokalorii na 100 gramów gotowego produktu, a ciężko podać, ile ma to w wersji suchej. No przecież nie będę nosił ze sobą wagi i odmierzał po zalaniu całej wody, ile to waży i przeliczał ilość kalorii. Wystarczy podać wersję suchą. No ale tak sobie zrobili. Porcja oczywiście 65 gramów. Najprawdopodobniej zupa ma w okolicach 300 kilokalorii, raczej chyba nie więcej. To te pszenne, z pszennego makaronu zazwyczaj mają dużo większe kaloryczności. Tutaj będzie tego zawsze mniej. No mamy oczywiście E-składniki, jak to zwykle bywa, chociaż tu podane nie jako E, tylko zwykłe nazwy, ale to wiadomo, że raczej nie jest to produkt zdrowy. Ale od czasu do czasu można sobie coś zjeść. Tym bardziej, że to jest coś nowego, innego od kurczaka czy wołowiny, no bo wieprzowa zupka to raczej chyba rzadkość spotykana. Potrzebujemy do tego 400 ml wody. Ja mam tutaj odrobinę mniej, będzie lepszy smak. Mamy tutaj torebkę, saszetkę z makaronem ryżowym. Olej, niestety ten palmowy i jeśli się nie mylę, czerwona szalotka. I tutaj mamy bulion i ewentualnie jakieś warzywka. Czyli trochę inaczej niż te inne zupki, gdzie zazwyczaj była osobna taka saszetka z warzywami. Tu jest wszystko w takiej, powiedzmy, jednej większej.
No tu wiem, że niektóre osoby tego oleju do takich zupek nie dodają zazwyczaj, no ale że tutaj mamy inny jeszcze dodatek, no to zdecydowanie takie warto coś dodać. Pomimo tego niezdrowego niby oleju palmowego, no ale to też doda innego smaku taki olej niż bez tego oleju. Chyba że mamy ze sobą jakiś inny olej, możemy sobie podlać, no ale jednak ta cebulka tutaj jest. Nie ma osobnej. No ja oczywiście zrobię to inaczej niż instrukcja zakłada. Nie będę do jakiejś tam miski tego wszystkiego zalewał, tylko będzie wszystko zrobione tutaj, jak się to ta woda ugotuje. Nie zostawiając komentarza pod filmem, przyczyniasz się do tego, że nie mam żadnej motywacji do nagrywania kolejnych filmów. Tak to się prezentuje. Pływają tutaj oczywiście kawałeczki marchewki, szczypiorku, kolendry, czerwonej cebulki. Jest to też takie, powiedzmy, oleiste lekko. Najpierw smak samego bulionu. Bardzo taki delikatny, bardzo fajny w smaku. Czuć odrobinę tej cebulki. Czuć też odrobinę pikantności. Nie jest ona zbyt mocna. No ta zupa niby jest łagodna, ale te chili jest wyczuwalne, ale nie jest to jakieś mocno ostre czy coś w tym rodzaju. No tych warzywek mogliby dodać nieco więcej. Pływają tu też takie kuleczki, taka powiedzmy imitacja wieprzowiny. Jest to proteina sojowa. Tam kilka sztuk takich jest. No jak smakuje jak soja. Nasączona smakami. Sam bulion bardzo dobry. Zdecydowanie w smaku jest to dobre. No i makaron. Ja oczywiście sobie go pokruszyłem, aby mi się lepiej jadło. Bardzo dobry. Zdecydowanie wolę taki niż ten pszenny. Chociaż tamten ma więcej kalorii, ale jest gorszy pod względem, powiedzmy, właściwości zdrowotnych. O ile taka zupka może mieć jakieś właściwości. No ale z tym makaronem jest to w porządku.
Sam smak bardzo dobry. Na pewno jest to coś lepszego, znaczy no nie lepszego, tylko coś innego po prostu od typowego kurczaka czy wołowego smaku z tych zupek, powiedzmy, chińskich. No oczywiście w terenie zawsze można sobie dodać odrobinę mięsa. Będzie powiedzmy taki posiłek na szybko do zrobienia w terenie z mięsem też. Tu jest kawałeczek cebulki. No i od czasu do czasu można sobie pozwolić na coś takiego, powiedzmy, mniej zdrowego. Ale pod względem smakowym jak najbardziej jest to w porządku, jak dla mnie. No zieleninki jest tutaj dużo. Tej marchewki nieco mniej. Czasami w niektórych zupkach jest odwrotnie. No ale jakaś tam marcheweczka się trafi. Te kilka sztuk. Jakby dali saszetkę osobną z tymi warzywami, to może by było tego więcej. Ale no to jest każdego wszystkiego powiedzmy po trochu. Polecam taką zupkę jak najbardziej. Nawet praktycznie nie trzeba doprawiać. Lekka pikantność jest, taka nawet w sumie mi wystarczy. Na pewno jest to coś nowego do zjedzenia, z nowym smakiem, raczej nietypowym jak na chińskie zupki, bo zazwyczaj jest kurczak w różnych rodzajach, ewentualnie coś o smaku wołowiny, a tutaj mamy wieprzowinę. Polecam, jak ktoś chce sobie spróbować, z dobrym makaronem, jak dla mnie oczywiście. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.